Cześć, ja jestem Weronika i dzisiaj porozmawiajmy sobie o bajkowych bohaterach, których nie lubię. Najprościej byłoby, gdybym powiedziała, że nie lubię głupich bohaterów. Ale nie do końca, bo są tacy, których lubię, a którzy no, mądrością nie grzeszą. Ale może zacznijmy od początku i z grubej rury. Nie lubię Kubusia Puchatka. Może część z Was mnie teraz znienawidzi, ale no nie lubię, nie znoszę wręcz Kubusia Puchatka, bo miał mały rozumek i to w taki denerwujący mnie sposób. Ja wiem, że to brzmi strasznie, ale on mnie tak drażnił tym, że był taki nieogarnięty i że wszystkim się to najbardziej podobało. Że o, Kubuś taki fajny, taki o, taki biedny, taki głupiutki. No nie. I właściwie przez samego Kubusia jest to bajka, której nie lubiłam oglądać i każdy inny bohater też do mnie nie przemawia. Jedynie co oglądałam, to taką wersję dla dorosłych, która w mojej młodości hasała gdzieś po komputerach. Ja byłam z tych, którzy jeżeli już, to mogą trochę lubić Kłapouchego. I był to problem, bo bardzo wiele osób się zachwycało Kubusiem i rozmawiało o Kubusiu. I nawet jak już byliśmy w liceum, to było takie, wiecie, bajka dzieciństwa i bardzo dużo dziewczyn szalało za Kubusiem i, i chciało mieć rzeczy z Kubusiem. A ja no nie no. Świat według Ludwiczka. Ja nie wiem, dlaczego nie lubię tej bajki. Kilka razy oglądałam i jakoś do mnie po prostu chyba humor nie trafił. Chociaż przygotowując się do tego odcinka zauważyłam pewną prawidłowość, że bohaterowie, których nie lubię, mieli bardzo denerwujący głos. A w Ludwiczku chyba każdy miał denerwujący głos. Bo to chyba wiele osób podkładał ten główny bohater, nie? Coś tak mi świta. Chojrak tchórzliwy pies. No też właściwie nie wiem dlaczego. Dzisiaj może bym oglądała, ale jak byłam mała, to jakoś tak nie przemawiało do mnie to. Kolejna rzecz, która może niektórych z Was przyprawić o przewracanie oczami. Stare bajki. Ja nie jestem z tych, którzy lubią stare bajki, bo też nie oglądałam zbyt wiele starych bajek. Na przykład Misia Uszatka, nie. Bolek i Lolek też nie. Wilk i Zając, no też nie. Raczej na przykład Zaczarowany ołówek. Sąsiedzi. Ja chyba po prostu nie lubię takich gagów, że wejdę na widły i się nimi uderzę. Takie w stylu śmiechu warte. No nie wiem. No. I to jest coś, czego mój mąż mi nie umie wybaczyć, że nie lubię sąsiadów. No nie lubię. Fred Flintstone też był głupi. On jest dla mnie takim Karolem Krawczykiem w bajkach z miodowych lat.
I Miodowych Lat też niespecjalnie, też niespecjalnie je lubiłam. Właściwie niespecjalnie lubiłam Karola Krawczyka jako postać i jego przemyślenia. To już chyba wolałam Norka. Goofy. Z całego tego uniwersum Kaczora Donalda i Myszki Miki, no to no Goofy... No bo ja po prostu nie mam słabości do głupiutkich bohaterów, no. Didi z Laboratorium Dextera, ale to chyba dlatego głównie przez jej głos. I Inspektor Gadżet. Kiedy po latach oglądałam te bajki, to mm, nie sądziłam, że on naprawdę był aż tak głupi. Taki, wiecie, mało mądry. Mówię mało mądry, bo to jest taka anegdotka z mojego dzieciństwa, kiedy wyzywałyśmy się z moją kuzynką od głupków, że ty jesteś głupia, ale ty jesteś głupia, ale ty jesteś głupia. I ona któregoś dnia mi powiedziała, a ty jesteś mało mądra. I mnie to ubodło do żywego i chyba się obraziłam na jakieś pół dnia. No i jak już przejrzałam wszystkie te bajki i wybrałam tych bohaterów, których najbardziej nie lubiłam, to stwierdziłam, że może, może da się to jakoś podsumować, jakoś opisać. Dlaczego akurat ci? Ja wiem, że oni są głupi, ale zaraz wam powiem o głupich bohaterach, którzy, których lubię, których zawsze lubiłam i nie wiem, jaka jest prawidłowość. Nie wiem, czy to chodzi o to, że oni są głupiutcy, ale im się wydaje, że nie i że to tak na poważnie wszystko biorą. Naprawdę nie wiem. No bo na przykład bohaterowie, którzy są trochę głupiutcy, ale których lubię, to są na przykład Kaczor Donald, Johnny Bravo czy Czarodziejka z Księżyca. Więc no na przykład taka Czarodziejka z Księżyca, no to jest taki trochę jak Kubuś Puchatek, tylko że może ona walczy z tym złem i czasem jej się jednak udaje i potem wygrywa miłością i płaczem. W sumie ona chyba płaczem wszystko wygrywała na koniec. Ale no nie wiem, nie wiem jaka jest prawidłowość. Nie wiem, dlaczego niektórzy głupi bohaterowie wzbudzają moją sympatię, a niektórzy nie. Dajcie mi znać, czy wy też macie takich bohaterów, którzy wszyscy uwielbiają, a wy po prostu nie znosicie. I w towarzystwie, zależy jakie to jest towarzystwo, bo czasem powiem, a ja nie lubię Kubusia Puchatka, a czasem po prostu przemilczę. A dzisiaj jest święto brokatu. Myślałam, czy by się tu nie obsypać brokatem, ale jak sobie pomyślałam, ile z tym jest sprzątania, to stwierdziłam, że chyba jednak, nie wiem, coś sobie na oczy dam w ramach świętowania święta brokatu. Ja już kończę. Wybawcie się dobrze i do następnego razu.